Na Wojan Shop właśnie wystartował Black Week, czyli największe przeceny w całym roku. Wszystkie produkty będą tańsze, a niektóre nawet do minus 67%. 6, 7. Black Week trwa do niedzieli lub do wyczerpania zapasów. Siemano kolano, dziś planuję spędzić 24 godziny w domku Robcia, aby o tym nic nie wiedział i mam na to specjalny sposób. Patrzcie na to, mogę zmienić się w jakikolwiek blok chcę. Mogę być na przykład o takim płotkiem albo jakimś innym budulcem, więc zaraz wchodzimy do Robcia domu, ponieważ Robcia powinno nie być. Co?
Co ty tu robisz, Wojan? W co działamy? Bo ja chciałem iść do Ptysia, ale widzę, że jesteś przy mnie, przy moim domku, to może podziałamy coś wspólnie.
A ty... Nie, a ty już nie poszedłeś do Ptysia? Mi się wydawało, że ty już do niego poszedłeś, co?
Nie, nie, ja wróciłem po ważne rzeczy, które miałem Ptysiowi przynieść i dlatego przyszedłem.
Nie, to ja tylko przechodziłem.
A co robimy?
Nic, ja tylko przechodziłem, bo chciałem do Biedronki skoczyć po wojanki, wiesz? Nic takiego.
A, bo tak słyszałem, że przed domkiem ktoś krzyczy i tak postanowiłem się zainteresować, ale to dobra, to do zobaczenia.
Dobra. Tak, do zobaczenia, do zobaczenia. O, ja nie mogę, ty! Prawie żem się wkopał w pierwszej sekundzie filmu, już by tego filmu nie było, bo widzowie, ja chciałem tam do niego wejść, on już myślałem, że wyszedł do Ptysia, a się okazuje, że dopiero teraz wychodzi. Czas już normalnie leci, patrzcie, spójrzcie tylko na to i on pewnie zaraz będzie do tego ptycha wychodził, więc musimy szybko iść, zobaczyć, ale tak się składa idealnie, że mam kamerę ustawioną na jego domek, więc będę wiedział, kiedy on wychodzi. Patrz, kamerę mam właśnie w tym miejscu, więc weźmiemy sobie ten tablecik, ale chciałbym wam pokazać coś jeszcze, ponieważ udało nam się stworzyć maszynę do pakowania zamówień. A tak się składa, że na Wojan Shopie w tym momencie jest przepotężny Black Week z przecenami nawet do minus 67%. Mamy przecenione wszystkie produkty. Patrzcie, takie nasze nowiutkie bluzy ze skinem. W kształcie skina, jak zakładacie, to możecie właśnie sobie zapiąć do końca i wyglądać w taki sposób jak mój skin w Minecrafcie. Dalej mamy słuchawki nowiutkie, te wszystkie nowe produkty. Mamy nawet, patrz, maskotkę Robcia, nie, Gacka. Robcia to niestety, widzowie, już zabrakło na stronie, bo się wyprzedała. Ale mamy na przykład też tutaj takie, tutaj szaliki, czapki. Te wszystkie rzeczy mają przecenki. Spójrzcie, są przecenione i jeszcze teraz do niedzieli te przeceny będą. A my teraz chcemy spakować właśnie takie jedno zamówienie dla Michała z Katowic. Tak, Michał zamówił maskotkę Ptysia, brelok Wojana i moją bluzę skin Wojana oraz najnowsze słuchawki. Tym samym bardzo dużo zaoszczędził właśnie Black Week, bo teraz są przecenki. I uwaga, robimy to, patrz! Wyszła nasza paczuszka, więc Michał będzie miał idealną paczuszkę, którą my szybciutko sobie wyślemy. Wyślemy ją tutaj do naszego Wojan Shopa. Zostawimy ją właśnie w tym miejscu, żeby sobie mógł kurier ją odebrać. Więc proszę, to jest dla kuriera. W taki sposób właśnie nasza paczuszka będzie czekała na to, aby kurier ją odebrał i żeby trafiła do Michała w prawdziwym życiu. Właśnie tak, a my wracamy, słuchajcie, bo musimy sprawdzić na kamerze, co się dzieje u Robcia. Czy on już czasem za chwilę nie wejdzie do ptycha? O, patrz.
Dobra, wziąłem wszystko, więc teraz mogę udać się do Ptysia.
Jest. Dobrze.
Ptysiu!
<laughs> Okej, patrz, poszedł do ptysia, więc idealnie.
Ptysiu!
Teraz możemy wejść i zaatakować. <laughs> Ho, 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 ho. Pójść tam jako... O, może już na samym początku się przebierzemy za coś, tylko za co? Weźmy sobie jakieś coś, co by tutaj pasowało fajnie. Może za pochodnie. O, przecież pochodnie nikt Nie będzie podejrzewał, że się, wiesz, tutaj gdzieś pojawiła. Więc chodzimy sobie jako pochodnia i normalnie musimy przejść niezauważeni obok domku ptycha. O nie, on tutaj jest.
Ej, Robcio, chodź, pokażę ci. A wiesz, że mój słonik lubi jeść dirta?
O ja co?
Naprawdę? Tak go nauczyłeś?
Nie!
Przecież słonie
A?
Nie lubię, to był żart!
nie jedzą.
On nie je dirta, on je melony!
Aha.
Patrz, mogę mu dać melona normalnie!
A, dobrze, dobrze. Co on o melonach gada?
Ło, ale dobry sposób. A ja może dam mu jakieś kwiatuszki powyzbieram.
O nie!
O, na przykład tego i pójdę tutaj i tego też wyzbieram.
Muszę uważać, bo jakby on mnie zebrał, bo on może mnie zbierać. Ja jako blok jestem prawdziwym blokiem, więc on wystarczy, żeby mnie uderzył i jako pochodnia byłbym zniszczony, a w prawdziwym życiu, w sensie tutaj w Minecrafcie, bym wtedy jakby umarł, co nie? No w sensie.
A nie sądzisz, że tutaj temu słonikowi w nocy
Ej, patrz, Robcio!
O.
jest trochę ciemno i jakieś może lampiony tutaj stworzymy albo coś?
To jest dobry pomysł, Robcio, to jest dobry pomysł.
Nie mogę się zmieścić. Nie mogę się zmieścić, zapomniałem.
Dobra, to ja coś tu wyzbieram.
O, dobra, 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 wchodzimy. Yeah, dobra, jestem w środku, widzowie, w jego domku. I od teraz zaczynamy odliczanie. 24 godziny w jego domku. Za co się najpierw zmienimy? O, patrz, tutaj była pochodnia. No to teraz jest też pochodnia. Ej, ale to jest jakiś laptop, może za laptop albo za taki monitor. Dlatego weźmiemy sobie ten monitorek, sprawdzimy jego nazwę. Monitor 3 White. Okej, i teraz wystarczy, że sobie wejdziemy. Gdzie była wyszukiwarka? O, szukaj. Monitor. Oj, patrz, tutaj są 3 White. I uwaga, czekaj, chyba się w niego zmieniłem. O tak, jestem monitorem, patrzcie, ale jeszcze jestem w złym kierunku obrócony. Musimy się obrócić w odpowiednim kierunku. O, co jest grane? O, dobra, teraz jestem idealnie. Więc wchodzimy sobie jeszcze raz i obracamy się teraz tu. O nie, na odwrót, ty, co ja zrobiłem? Teraz jestem w drugą stronę kompletnie. O, czekaj, pyk. I teraz, o, patrz, jestem monitorem. <laughs> Jakie to jest koza...
Dobra, Ptysiu, już wezmę to.
O.
Sorry, że znowu zapomniałem. Gdzie ja to miałem?
<laughs> Dobrze.
To gdzieś chyba u góry były wyniki tych badań. Nie, ja to miałem na komputerze. No tak, trzeba sobie zobaczyć.
O nie, o nie, w jakim komputerze?
Dobra, trzeba sobie wybrać. Okej, wiem już, ale super.
Nie wytrzymam.
Ale dobrze, że tutaj nic się nie dzieje. Dobrze, że tutaj się jest wszystko okej. Ptysiu, już wracam do ciebie.
On wraca, okej, on coś wziął z tego monitora, dobra. Śmiesznie całkiem się złożyło, ja właśnie jako monitorek, nie wiem jakim cudem on przeglądał coś w moim monitorze, jak ja jestem monitorem. Nie wiem, przecież ja nic nie wyświetlam żadnych informacji. No dobra, no to może zmienimy się w coś kolejnego, bo właśnie za każdym razem jak Robcio przyjdzie i wyjdzie, musimy się zmienić w coś innego, więc teraz musimy tutaj oddać ten monitorek, patrzcie, pyk, oddajemy mu tutaj tak ładnie, o. Zróbmy w taki sposób i może teraz zmienimy się w taki telewizor. <gasps> Jak się nazywa ten telewizor? Dobra, pyk, weźmy go sobie. Mounted TV Online. Okej, my o un To jest Monted TV Online. Jest, dokładnie to. I uwaga, jestem! Dobra, teraz musimy tylko odwrócić się, tak jak to zrobiliśmy przed chwilą, więc klikamy o i jest! Jestem telewizorem i wy...
Ja nie mogę, Robcio, co to miało być teraz z tymi badaniami?
Co?
Przecież to wszystko się nie zgadza. To
Bluza ze skinem Wojana, a może wszystkie maskotki? Tak, te wszystkie produkty są teraz przecenione, tak samo jak wszystkie inne na Wojan Shopie, ponieważ trwa Black Week z największymi promocjami w ciągu całego roku. Promocje te będą do niedzieli lub do wyczerpania zapasów.
masz zepsuty komputer jakiś, no.
Co nie?
No ale to naprawdę się wyświetlało na tym komputerze, ja nie kłamię, przecież tam były te wyniki.
<laughs> Tak.
Ale przecież to są wyniki zupełnie nie z tego, co miało być.
To były moje wyniki. <laughs>
Czekaj, co to jest napisane? Bluza, skin Wojana? Co to w ogóle jest, stary, no?
Ej, tak!
No ale tak tam jest napisane, ja to przecież przepisałem z tego komputera.
<laughs> Wyświetlało moje dane, bo ja byłem monitorem, ja nie mogę.
Dobra, wiesz co? Ja niszczę tego komputer, ty go w ogóle nie potrzebujesz, jak nie umiesz z niego korzystać, Robcio. I wiesz co?
O ja.
Ja go naprawię, a ty?
Ja.
Nie wiem, weź sobie tu zostań po prostu, spędź sobie chwilę czasu, ja potrzebuję teraz pobyć sam.
Dobrze, słuchajcie.
No dobrze, ale szkoda mi tego komputera, on był taki fajny, ale przynajmniej mam tutaj laptopa i mam telewizor, ale super!
<laughs> O! Tak.
I mogę nawet podłączyć pewnie tego laptopa pod telewizor i zmienić jakiś kanał, albo sobie coś wyświetlić.
Telewizor. Co?
Dobra, gdzie ja mam ten kabel?
O ja mam nadzieję, że będzie działało zmienianie kanału, bo trochę jest przypałowo, jeśli nie. Mam nadzieję, że mam taką usługę w moim byciu telewizorem. Patrz, on podłącza to.
O, i tutaj weźmiemy kabelek, cyk, i tutaj kabelek, o, i zobaczymy.
Yo!
O nie, nie działa! Co tu się wydarzyło?
Co? O nie.
O, teraz wyświetliło się, ale super!
O! Ja!
Idę do Ptysia mu powiedzieć, że jestem mega informatyk.
Jest! Ja nie mogę, zadziałało, widzowie, udało mi się zmienić, patrz, kanał. Nawet nie wiedziałem, że mam taką usługę, zobaczcie, cały czas jestem telewizorem. Dobra, ale już Robcio wychodzi, więc musimy się zmienić w coś kolejnego, taka jest zasada. W co teraz się możemy zmienić? Musimy się zmienić w coś, co jest najmniejsza szansa, że nas zniszczy, bo jeśli nas zniszczy, to jest koniec i wszystko już jest wiadomo. No dobra, no to czekaj, za co by się, może za taką małą pochodnię? Nie, pochodnię jest bardzo łatwo zniszczyć, ale telefonu na pewno nie użyją. No to weźmiemy się, zmienimy w telefon, tylko pytanie, jak się nazywa ten telefon? Vintage Light Grey. O, ja nie mogę. Vintage. O, mamy! Let's go! I to jest ten szary. Elo, jestem właśnie w tym momencie telefonem. Tylko, czy ja muszę się...
Halo, halo, Robcio, ty jesteś w domu dzisiaj?
O nie, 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 muszę stać. Czekajcie, muszę się tutaj O, dobra, jest idealnie.
Idę zobaczyć do góry, czy on jest tutaj może? Robcio, to ja noobek mam prezent do ciebie.
Nubek?
Ej, nie ma tu nikogo.
Co tu robi noobek tym razem? Ja nie mogę, co chwilę ktoś wchodzi do Robcia.
Kurczę, bo pierwsze co, to ja muszę ubrać odpowiednią zbroję, bo w tym domku to nigdy nic nie wiadomo, co się wydarzy.
Woda! Nie! Wodę bierze, ale to jest... Nie, noobek bardzo nie lubi Robcia, w sensie oni się hejtują, co nie?
Dobra.
Mhm.
I mam taki prezencik dla Robcia, ja go wlobię, że to jest nowy smak wojanka, a tak naprawdę to jest trucizna. <laughs>
Co on On próbuje wkopać Robcia w wypicie trucizny, nazywając ją nowy smak wojanka. Ty kłamco, oberwiesz ode mnie, a masz!
Ej, co to było? Co to mi Kurczę, on tu ma jakieś zabezpieczenia. No dobra, mam jeszcze taki pomysł, ukradnę mu coś na przykład od tego laptopa zabierzemy, nie będzie miał laptopa.
<laughs> A masz! Nie!
O, i ten telewizor na przykład.
O! Dobrze, że się zmieniłem w telewizor, w sensie coś innego.
<laughs> On...
O, ja nie mogę.
O, i zostawię mu jeszcze tutaj na wejściu takie fajne pułapeczki na niego, żeby się nadział na to.
Ja nie mogę. Ej, dobra, Nubek to...
<laughs> Zepsujemy dzień Lopciowi, zepsujemy dzień Lopciowi, la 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 la.
Nubek jest najbardziej niemiłym graczem ever normalnie, nie wytrzymam.
O, i tu jeszcze napiszemy tak. Prezent od Wojana, o, od Wojana.
Ale to kłamstwo, to nie jest nowy smak wojanka. Widzowie, nowy smak wojanka dopiero...
A czemu tutaj są drzwi otwarte? Czyżby ktoś tu był w środku?
O, ja nie mogę. Patrz, prawie został przyłapany.
Nie, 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 uciekam do góry, nie ma mnie, a!
Ale widzowie, nowy smak wojanka to dopiero przecież będzie w grudniu, a oni już teraz mówią o jakimś tam... Czekaj, ja chyba miałem tego nie mówić, że będzie w grudniu. Dobra, widzowie, nie słyszeliście tego. Żadnego smaku nie będzie.
Nie, na dole nikogo nie ma. Tutaj też co to robi? Co to tych kolcy przecież tutaj nie było? Trzeba to wszystko poniszczyć.
<laughs>
Co to ma być?
Nie, ej, proszę.
Czyżby ktoś w tym domku był i mnie prankuje?
Nie, nie pij tego wojanka, nie pij tego oszukańczego smaku nowego wojanka. To nieprawdziwy wojanek.
O, tutaj jest jakiś prezent od woja.
Co?
Nie, to na pewno napisał Nubek. On zawsze pisze błędy ortograficzne.
Aha. Dobrze, dobrze.
Czyli wiem, kogo to jest sprawka. Wiem, muszę zadzwonić do Ptysia i mu o tym wszystkim powiedzieć.
O, ja cię kręcę.
No tak, okej, mam tutaj swój telefon, ale
Nie. On dzwoni.
Halo? Ty, Ptysiu?
Halo, tak? Mhm.
To ty, Ptysiu jesteś?
<clears throat> Tak, to ja mam z głosem coś zepsute. Chyba się przechorowałem się, zachorowałem.
Ale ja przed chwilą u ciebie przecież, Ptysiu, byłem i nie byłeś chory.
A to się szybko się rzeczy zmieniają u człowieka.
No ja wiesz co, ja mam takie fajne lekarstwo, ja może ci przyniosę to lekarstwo, co o tym sądzisz?
Dobra, no to możesz mi przynieść, bo mnie boli gardeło.
Dobra, dobra, bo ja mam w ogóle, Nubek mi tutaj coś ogarnął na chacie, ale już idę z tym lekarstwem i może tutaj przyjdziemy wspólnie i zobaczysz, o co chodzi, dobra?
Tak, szybko idź mi to daj, szybko, szybko, szybko.
Dobra, dobra, to już to biorę, okej, cyk, tutaj mam, o, ale fajnie, dobra, i trzeba sobie, a to nie, tego nie trzeba wziąć, mam lekarstwo, idę.
Ja nie mogę. Co on odwala? Dobra, uff, ja nie mogę, przez to, że byłem telefonem, to nie działało na pewno, jakby zadzwonił do ptysia, więc musiałem improwizować. Ale okej, teraz mam pomysł, zmienimy się w krzesło. Tak, zmienimy się w krzesło. Jak się nazywa to krzesło? Gaming chair. Gaming. Uuu, mamy białe tutaj gaming chair i jest, ale czekaj, czekaj, muszę je obrócić, bo ono jest tutaj jeszcze w złym kierunku. Nie, nie w tym, w innym. Czekaj, pyk, pyk, teraz. No nie, wybrałem z każdej opcji, wybrałem najgorszą. O, dobra, no i teraz jest git. Muszę się ustawić dobrze na dywanie i patrz, jak on usiądzie na mnie, to ja zacznę się poruszać i wtedy dopiero będzie śmiesznie.
Co ty gadasz, Robcio?
No tak, Ptysiu, no ja naprawdę, ja nie kłamę, tutaj
O, o.
Ała!
ktoś był normalnie w środku i widzisz, postawił jakieś takie różne przeróżności, a ty powiedz mi, dlaczego ty nie jesteś chory.
<laughs>
No, jak to chory? Pewnie ja jestem chory, co to w ogóle gadasz? Ale czekaj, jesteś pewny, że to zrobił Nubek?
O!
To wszystko, co tutaj się dzieje?
Tak, bo ja usunąłem, a to była taka tabliczka, że to jest
<laughs> Nie
Tabliczka?
prezent i to było z błędami ortograficznymi.
wytrzymam.
Ale wiesz co, Robcio, dziwne, ja czuję taki zapach, taki zapach Wojana.
Co? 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 O nie!
I jaki to jest zapach?
Przecież ja się nie perfumowałem dzisiaj.
No, niezbyt przyjemny niestety, ale czy go tutaj czuję?
Co?
Nie,
A to pewnie
Jakby...
wiesz co, moim zdaniem ty powinieneś sobie usiąść na krześle i po prostu odpocząć, bo ty jesteś chory.
dlatego. <laughs>
Ty po prostu, chłopie, jakiś
No dobra.
Ej, co jest?
normalnie mówisz dziwne rzeczy.
O kurde, czekaj, czemu ja tak dziwnie siedzę?
Czemu on tak...
Ty masz krzesło zepsute?
<laughs> Co jest?
Stary!
Nie wiem, mi się wydaje, że w tym domku już wszystko jest
Co?
Patrzcie.
popsute.
Obrócę się, obrócę się.
Tutaj jakieś dziwne rzeczy się dzieją normalnie.
Ej, odwróciłem ci krzesło! O stary!
<laughs>
Ty jesteś na moim krześle?
Co tu się odwala?
No tak, ale ogólnie to twoje krzesło jest takie dziwne! What?
<laughs> Wracam krzesło.
Ptysiu, wiesz co, mi się wydaje, że to chyba z tobą jest coś nie tak i ta rozmowa przez telefon jednak była prawdziwa.
A!
<laughs> Jest chory.
Nieprawda! Dobra, z tym coś jest ewidentnie nie tak, jakbyś te kółeczka... A!
<laughs> Co jest?
Robcio?
Dobra, Ptysiu, mnie też to teraz w tym momencie niepokoi.
<laughs> Przesunąłem.
Może idziemy do naszego laboratorium i zrobimy jakiś, nie wiem...
Nie, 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 Robcio. My robimy śledztwo. My się musimy schować i musimy poczekać, aż ktoś tu będzie.
Co? Co?
Dobry pomysł, to jest super pomysł nawet.
Czekaj. Ja się muszę schować tylko. Ja się muszę schować.
Co oni robią?
O! Nie widać mnie!
O,
Gdzie on się schował?
Jestem pod fotelem!
a mnie teraz widać?
Ciebie widać, Robcio, musisz wejść pod fotel.
Czemu oni się chowają? O co chodzi? Dlaczego oni się chowają?
Mam nadzieję, że zaraz przyjdzie ten nubek i wszystko się dowiemy, bo on tutaj pewnie coś na pewno knuje. Jestem pewny, że on tutaj knuje.
Tak, to Nubek. To Nubek to wcale nie Tojtek Tojtkowski, Tojtkowiak. Ale muszę ich jakoś stąd wykurzyć, więc czekaj, czekaj, wezmę telefon i napiszę do Ptysia może jakiegoś SMS-a. Patrzcie, mamy w naszym telefonie wybrany numer do Ptysia i w tym momencie musimy do niego szybko napisać halo, Ptyś, pomocy, Nubek chyba się do mnie wkradł i zmienia mi wszystko w dirta. <laughs> I to na pewno sprawi, że Ptycho ucieknie jak najszybciej stąd.
Ej, Robcio, dostałem SMS-ka od Tojta.
Oby.
Czekaj.
Jakiego SMS-ka?
O, dobrze.
Potrzebuję mojej pomocy, bo nubek się do niego wkradł i zmienia mu wszystko w dirta? O kurde!
Ach, ten nubek! Szybko trzeba pomóc Wojanowi!
Ja mu dam! Ale wiesz co? Albo dobra, idziemy razem.
No.
Myślałem, że dobra, wiesz co, idziemy po prostu do Tojta, szybko do Tojta!
Uff, dobra, dobra, patrz, oni idą.
Jak najszybciej!
Ja nie mogę, dobra, ja się z powrotem odmieniam w człowieka, bo już mam tego dosyć. Muszę teraz postawić z powrotem tutaj ten, krzesło i idę sprawdzić, czy oni faktycznie poszli. Już się ciemno zrobiło, patrz! I tam biegną! Dobra, zabrało mi to trochę czasu, więc póki co wszystko świetnie, fajnie wychodzi. Ej, w sumie póki co cały czas jestem w domku, więc ile zostało do końca 24 godzin w byciu w domku, Robcia? Jeszcze trochę, o patrz, tam jest księżyc, on idzie, więc jeszcze chwilę. Pewnie za niedługo Robcio będzie chciał iść spać, więc może zmienimy się w takie łóżeczko. O tak, zmienimy się w łóżeczko. Jak on wróci pewnie z mojego domku, to już będzie zmęczony, więc wtedy łóżko wejdzie w właśnie łóżko, to i to sława. Tylko ono jest znowu na odwrót, nie wytrzymam. Dobra, musimy, o, teraz jest dobrze i patrz, jestem prawdziwym łóżkiem, A wiecie, co jest najlepsze? Że jako łóżko można naprawdę na mnie spać. W sensie na mnie, bo ja jestem teraz łóżkiem. Więc mam nadzieję, że to zadziała. I wtedy jak Robcio zaśnie, to ja zmienię moją pozycję i przejdę w jakieś inne miejsce. O ja, tak, to będzie takie dobre! Nie mogę się doczekać.
Nie wiem, ten Wojan to nas normalnie dzisiaj chyba prankuje.
O, pojawił się.
I nie wiem, poszedł chyba na jakieś zbieranie diamentów albo czegoś, bo w domku go nie było, ale przynajmniej Nubek nic mu tam nie zrobił.
O.
Co by tu porobić? Nie, no już późna godzina, trzeba sobie ewidentnie pójść spać.
Dobrze, dobrze, dobrze. Co? Co jest grane? Robcio śpi, nie wytrzyma! <laughs> Ej, dobra. Słuchajcie, teraz mam plan, patrz na to. O, dobra, ruszamy się. Ty, on chrapie? Od kiedy roboty chrapią? Dobra, gdzie możemy się zmienić w jakieś miejsce? Może na dwór go wypuścimy, czekaj. Na dwór, tylko...
Ładowanie energii.
O nie, dobra, dobra, czekaj. Muszę... Nie, ja się nie zmieszczę! Zapomniałem, ja się nie zmieszczę, bo jestem łóżkiem, jestem za duży. Dobra, czekaj. Ja ci się kręcę, ale chrapię. Dobra, pyk. I teraz, no nadal się nie mieszczę? Czekaj, a spróbujemy tędy. Ja nie mogę, jakie to będzie śmieszne, jak on się obudzi na dworze. No nie wytrzymam! A jeszcze tutaj, może to z tej strony jest coś nie tak. A może po prostu się nie da wejść i ja po prostu mam takiego pecha normalnie, że jako łóżko nie mogę stąd wyjść. Jest, da się! Zadziałało! <laughs> Wyszedłem!
Ładowanie energii.
Dobra, dobra, dobra. I teraz patrzcie, patrzcie. Postawię tutaj z powrotem te bloki. Czekaj. No nie, bo przeszkadza mi Robcio. O, dobra, pyk, pyk, pyk. Zamykam to, dobra. I ustawię się gdzieś tutaj, patrz. Ustawię się gdzieś z tej strony. Pyk. O, jeszcze troszkę.
Włączenie trybu rozgrzewania.
Tak, tutaj będzie dobrze, idealnie, normalnie i zaraz jak będzie się pojawiał dzień, to i on się obudzi, to słuchajcie, będzie się działo.
Halo, Lopcio, ptyś, wy już śpicie czy nie?
Co?
Bo jeszcze chciałem... Kto to chlapie, tak?
O, ja cię kręcę, o nie.
To ty, Milek, tak chlapiesz cicho? A nie, to nie.
O, to noobek chodzi, nie, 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 nie.
Zaraz, zaraz. Co to robi łóżko? Lopcio!
<laughs>
Ej, Lopcio, wstawaj, od kiedy to się śpi na dachu? Co ty robisz?
Jakim dachu? Ja przecież nie śpię, ja jestem w swoim... Ja faktycznie jestem na dachu.
O.
Wy loboty macie poprzestawiane w głowie, wy jesteście nienormalni, w domu się śpi w środku,
O. Przypał.
Nie, to ty mnie pewnie chciałeś wyrzucić z mojego domku, bo jeszcze jesteś w tej dziwnej zbroi.
zamknięci.
Dobrze.
Uciekaj mi stąd, uciekaj mi!
Dobrze.
To nie ja, wy macie na... Nie, dobra, masakra, żeby spać na dworze.
Dobra, ja ci dam w tym momencie! Dawaj, Nubek, złapę cię normalnie i po tobie, zostaw.
Ja nie mogę patrzeć. Oni się gonią.
A, masz tu wodę.
Patrz, on wodę wyrzucił.
Nie!
Zobacz to, oni się gonią teraz. Idealnie. Teraz będę mógł się zmienić w ostatnią, najgorszą rzecz dla Robcia.
Ja cię złapę!
Wiecie, co to jest za rzecz? Czego Robcio najmniej lubi i co sprawia, że jest zniszczony? No chyba dobrze wiecie, że chodzi o wodę! No właśnie, Robcio nie lubi wody, więc słuchajcie, możemy się w taką wodę zmienić. Patrz na to, blok wody! Ja nie mogę! Mogę zmienić się w prawdziwy blok wody. A czekaj, a jakbym się zmienił w wiadro wody, to jak wyglądam? Wow! Wtedy jestem jeszcze bardziej realistyczną wodą! Ja cię kręcę! Czy jak się we mnie teraz wejdzie, to tak jakby się weszło w wodę? Ej, śmieszne! Dobra, zacznę gonić Robcia po prostu. Jak on tutaj wejdzie, to zacznę gonić Robcia. To będzie dobry plan.
Dobra, ten nubek już na pewno nie przyjdzie do mnie, już go pogoniłem, ale super, mogę wrócić i spać.
<laughs>
Co tu robi woda? Dobra, trzeba wziąć wiaderko ewidentnie i tą wodę... Nie, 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 nie! Co tu się dzieje? Ten domek jest jakiś dziwny, szybko, trzeba uciekać!
Skakuj do wody, nie bój się.
Co?
O nie, nie, nie mogę stąd wyjść.
Jak to się dzieje? Dobra, trzeba szybko... Ej, dobra, to jest mega dziwne!
Nie wytrzymam, nie, nie mogę się.
Idę do ptysia! Idę do ptysia jak najszybciej!
Nie mogę się Dobra, nie, dobra, on się przestraszył, więc ja teraz muszę się zmienić w coś, żeby on pomyślał, że wariuje. Dobra, za co mogę się zmienić na szybko? Dywan, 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 nikt nie będzie podejrzewał. Dywan. Patrz, dobra, jestem szarym dywanem i teraz po prostu sobie tutaj wejdę. O, muszę dobrze Dobra, jestem dywanem, no trochę mnie widać, ale mam nadzieję, że to zadziała. O, czekaj, pyk, teraz. O, teraz jest idealnie, jestem idealnym dywanem.
Ja nie mogę, Robcio, o co ci znowu chodzi?
Ale uważaj, tam jest woda, która biega i skacze, trzeba uważać na nią!
<laughs> Jaka woda.
Dobra, powiem ci szczerze tak, Nubek!
Co tu się dzieje? Co?
Czemu prankujesz Robcia i udajesz wodę?
Ale to nie ja! Ja chciałem ci powiedzieć, żebyś ogarnął swojego robota, bo on śpi na dachu, na zewnątrz, ty kumasz to?
Na dachu?
No serio!
Czemu ty śpisz na dachu?
No bo mnie Nubek wyniósł z łóżkiem i spałem na dachu.
Nie mogę, oni się sami oskarżają.
Ja nie mogę. A czemu ty masz krzywo dywan postawiony?
O.
Jak to krzywo dywan? Mam przecież
O nie.
Właśnie.
prosto dywan.
Ty se...
Ja znajdę każdą
O co wam chodzi?
Oła!
szczelinę!
Co wy robicie?
Jała!
Ej.
Czemu mnie ktoś atakuje?
Czemu mnie... Nubek, czemu mnie bijesz?
Czemu wy mnie uderzacie? Ale ja jestem daleko od was.
Wy mnie prankujecie,
Ja ci dam,
<laughs>
chłopaki!
Nubek, to jest koniec, no!
Ej!
Ej, Robcio, ty mnie bijesz?
Nie, ja cię nie piję!
Co?
No, ej, to jest jakieś opętane! To jest jakiś opętany dom!
<laughs>
Wyprowadzam się stąd! Nigdy już tu nie przyjdę, to jest opętany dom!
Tysiu! Czy ja tu muszę zostać? Ja też tu nie chcę zostać! Nie, no ja też stąd idę!
Ja nie mogę. Dobra, udało nam się, my ich tak wszystkich strollowaliśmy, że normalnie możemy też już spokojnie stąd uciekać i nikt nie będzie nas podejrzewał. Dobra, <clears throat> uciekamy stąd szybko, czym prędzej. <laughs> I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.